Hej, witamy, witamy, witamy serdecznie.
Nie, Bartek i Wielki Tata!
Siemanko, bo tu smutek wielki był. Smutek.
Bo nie nagraliśmy odcinka.
Znaczy, nagrywaliśmy odcinek, ale nie wiedzieliśmy, że go nagrywamy.
Ale nie włączyłem.
Dlaczego nie nagrywamy, tak? I był Tomunex, i wszystko było super, i walka z robotami,
I opening.
i po prostu ten odcinek się <laughs> nie zapisał. Bartek, no smutno mu było bardzo, ale mamy tutaj dziennik bitew. Wiecie co? I odpalimy dziennik bitew i opiszemy wam, jak to wyglądało w skrócie. Więc odpalamy powtórkę pierwszą.
To jest...
Wielki Tata, Tomunex i Bartek Sir. I tutaj mamy co? Co tu się, Bartek, dzieje?
Ja idę. Szedłem, szedłem.
Szedłeś, szedłeś.
I tak lagowało.
Chwilę go lagowało, ale tu chodziło głównie o to, że Tomunex był ośmiobitowcem, ja byłem kim?
DVD.
Kim ja byłem? Tą postacią?
Yes.
Jesse. No, dokładnie tak. I Bartek z kolcikiem to zasuwał, no i pilnowaliśmy sejfu. No wiadomo, że pierwsza runda jest taka sobie, jak tak wiadomo, jest poziom normalny, więc
Właśnie będziemy tutaj iść zaraz na bossa.
co będziemy? O, nadchodzi wielki robot. My się na niego czaimy. O, Tomunex właśnie ruszył. Tomunex właśnie ruszył i co robi? I nie rzucił żadnego nam ulcika, w sensie tego wspomagania, ale udało się, pokonaliśmy go moment i tyle. I co, Bartek? Jak tam, Bartek, u ciebie ogólnie?
Dobrze. Kupiliśmy jeszcze skina, ale
I tak go pokażemy.
z kodem Damian, ale nie było nagrane.
Kodem Damian kupiliśmy skina, ale nie było pokazane, ale pokażemy wam skina. No nic, Kolcik rozwalił, zrobił swoje, Tomunex robi swoje właśnie. Wielki Tata robi swoje. Każdy ma roboty do odwalenia. I śmigamy.
Tu jest 400.
Tu poszło.
Tu jest.
Ło!
Mówiłem.
Zmęczony chłopak już jest. Bartek chorował, teraz idzie do szkoły.
Poniedziałek.
Poniedziałek szkoła wraca. Więc dobra, zasuwamy. Tak. Jest postawione wspomaganie.
Chyba nie.
Nie no, to wygraliśmy spokojnie, tak? I jest win.
I kolejna.
No i kolejny, tak? Jaki poziom?
Trudny, czyli najłatwiejszy.
Trudny, czyli najłatwiejszy. Zasuwamy. Tomunek, Wielki Tata, Bartek Sir.
A ostatnio kiedyś grałem, Wielki Tata i ja.
No i co?
Jeśli nie nagrywaliśmy na odcinku, jeszcze nie nagrywaliśmy.
No.
Wielki Tata grał bólem, ja tym, jak to się nazywa, Barleyem, a jakiś typek Nitą.
Kim grałeś? No.
<laughs> Przegraliśmy na poziomie trudnym.
Tak, tak, bo nam nie wyszło w ogóle. Więc mówię, teraz jest ekipa taka zgrana.
I nie umieliśmy jeszcze robić Brawl Stars.
Tak. Znaczy, jeszcze nam nie idzie za bardzo, ale staramy się. Coraz lepiej nam wychodzi. O kurczę. Dobra, Bartek Sir robi swoje.
Nadchodzi piąta fala, czyli zawsze na piątej fali.
Piąta fala nadchodzi. Tomunex, Wielki Tata.
Czyli zawsze na piątej fali będzie.
O kurczę, leci robot.
Wielki fioletowy, czyli fioletowy.
Fioletowy koks.
Ja wiadomo, co znaczy fioletowy.
Poszło. Co znaczy fioletowy?
Od tego miał fioletowe.
A, że podświetlony był od tego, tak?
No chyba.
No chyba tak. No dobra.
Widzisz, oni się naprawiają przez to.
Czekaj. Poszło.
Wielki tata bije, bije, bije.
No i chyba poszło.
I przegraliśmy w tej rundzie, jakby co.
Jak to przegraliśmy? Nie, jest ok.
Przegraliśmy.
Jest ok.
Przegraliśmy 3 razy.
Na poziomie trudnym?
Nie, na ekstremalnym 2.
Ale to nie, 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 nie. Tam jeszcze nie spoileruj tego. Na razie poszło. Patrz, Wielki Tata rozwalił. Bartek Sir i Tomunek zasuwa. Patrz, jak ładnie nam idzie. Patrz, jakie koty. 3, 2, 1, go. Poszło. Dobra.
A nie ma co robiłem. Jakiś dziwny dźwięk, patrzcie. Widzisz?
No, widzę, widzę. Dobra, jedziemy teraz poziom ekspercki. Ekspercki jedziemy. Zobaczycie, jak nam poszedł ekspercki.
Ekspres najlepszy. No trudny był.
I zasuwamy.
Nie da się gadać, ale wcześniej graliśmy. Jak graliśmy, to gadaliśmy dużo, tylko teraz nie umiemy tak mówić.
Znaczy, teraz też możesz mówić, bardziej się możesz skupić i powiedzieć, co się dzieje. Co robiłeś, cwaniaku?
Tylko ja tam więcej mówię niż teraz mówię.
A, bo zmęczony jesteś. Dawaj, dobra, tutaj mamy... O, poszło, poszalał się. Kolejny szaleje. Poszło.
Wszyscy poszli już.
Dobra.
Widzowie.
Wszyscy poszli widzowie. Nie, widzowie nas oglądają.
A wszyscy widzowie poszli prawie. Zobaczymy, czy oni oglądają dotąd.
Oglądają, oglądają.
No.
O, i tam wspominaliśmy jeszcze o kotku. Kto ma jakiego kotka? Tak? Czy macie kotka, czy jakieś zwierzątko? Tak?
Mhm. I zobaczymy, kto obejrzy do tego momentu.
O, właśnie. O kurczę, jest robot.
O, czerwony, bo jest zły.
Wściekły. Wkurzył się, bo co, nie idzie mu. Zaraz wam ten safe rozwalę. Nie, nie damy się.
Właśnie, śmiesznie to wygląda.
Patrz, jak to Munex tutaj siekał. Rzuci teraz na środek? Dobra, jest pięknie. I czekamy. 45 sekund.
Nie można tak robić.
O, kolejny pokonany. Pięknie. O, cyk, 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 cyk. Poszło. O, trochę się przylagowało, ale poszło dalej, dobra. A, dawaj go.
No nie możemy wygrać w ogóle.
Dawaj go. Możemy wygrać, dawaj.
I tutaj przegraliśmy w rundzie tej, w 11 sekundzie.
Jakie przegraliśmy? Kto przegrał?
My.
Nic nie przegraliśmy.
A, no tak, to było w ekspercji. Zapomniałem.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. O kurczę, trupy, jeden nie żyje. I się udało. Dobra.
I teraz zrobimy na miniaturkę tak.
Że taka mina smutna?
Bo nie nagrany odcinek.
Nie, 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 nie.
<gasps>
Wszystko jest. Jeszcze zostały dwa. Czwarty poziom. Jedziemy.
Z Tomoneksem. Pozdrawiamy go, wbijcie mu 500 subów.
Tak, 500 subów. Tak, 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 tak.
Możecie to macie to za zadanie wbić w 2 tygodnie.
Wpadnijcie na jego kanał, po prostu odwiedźcie go, zostawcie mu łapkę w górę pod jego filmem i tyle.
I suba. Macie zadanie, w 2 tygodnie macie wbić mu 500.
Tak. Żebyś ty miał w pół roku te swoje 500 subów na kanale, a nie tu gadasz ludziom 2 tygodnie. Cwaniaku ty. Musiałbyś nagrodę komuś dać.
I wpadajcie oczywiście na mój kanał. Bartex.
Nie masz kartek, tylko super piesio. Coś nawet tobie się pomyliło, co?
No to zmienię nas. Bartex dzisiaj. Wpadajcie na mój kanał.
O. Zaraz coś uśnie. Dobra. Już została minuta.
O tak. Ja żartuję.
I tak było podczas meczu, dokładnie tak. Dobra, poszedł. Robocik jest siekany. Poszło, dobra.
599 chyba. A piszcie, jaką macie ulubioną liczbę.
Jaką ulubioną liczbę? Starczy mi kotki.
I liczbę jeszcze.
Ja nie wiem, jaka ulubiona, jaka twoja ulubiona liczba?
54.
Tak? 54? O kurczę, czy ja mam swoją liczbę? Chyba 5. Dlatego ciągle w megaboxach piątki wpadają. Poszło? 20 sekund. Poszło? Poszło.
Posła.
Dobra, pięknie. Dobra, jeszcze 10 sekund. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i go. Padło. Dobra.
Ja teraz nie odzywałem się, to przepraszam, bo się zapatrzyłem.
Zamyśliłeś się, spojrzałeś sobie na grę, tak?
No. I ostatnia runda. To Munex, pozdrawiamy.
Cały czas go pozdrawiamy, tą Unexa. Dobra, jedziemy ostatnie. Ostatnie.
Ekstremalny.
Żeby nie było.
I to przegraliśmy chyba.
To przegraliśmy? Nie, ekstremalny to poszedł w miarę gładko. I leci. Dobra, minuta 55. I zasuwamy. Oddychasz? Żyjesz?
Jesteśmy w kosmosie.
Żyjesz? Żyjesz?
Giniemy. Jesteśmy w kosmosie, lecimy do góry.
Już poleciałeś? Dobra. Widzę, że to jest zmęczenie doskwiera.
O, no jasne.
Dobra. A, ciśniemy go.
I to wygraliśmy tak gładko, o tak, jak teraz ręce moje.
Tak, tak. Gładko nie poszło, nie gadaj.
Nie wiem, mi się dzisiaj rusza ząb. Zobaczcie w ogóle moje zęby.
<laughs> Zobaczcie jego szczękę. Jaka piękna szczęka. Dobra.
Zęby ostatnio mi wypadły.
Tak, tak. Na szczęście mleczaki.
No. Szczęście. Będzie.
Dobra, patrz, go ciśniemy. Go dawaj go. Bo go cisnął już końcówkę.
I tego ultem.
Bartek się zamotał, widzę, ale poszło jakoś.
Ja go załatwiłem.
Teraz tego załatwiłeś. Dobra, Tomunek zrzucił tutaj wspomaganie nasze.
I tutaj zaraz będzie żółte.
Wielki tata spokojnie wszystko kontroluje, co się dzieje wokół. Tomunek już atakuje, ale wyszedł za to kółko, które mu daje większy atak, ale no trudno. Tomunek znowu atakuje, rozwalił kolejnego robota, bo jest najmocarniejszy tutaj. Bartek nie trafił żadnym nabojem. Wszystkie naboje poleciały na bok, ale spoko, jedziemy dalej. Zostało 20 sekund, najgorsze 20 sekund w tym spotkaniu tak naprawdę. Dobra, poszło, otwarte, zastrzelone.
Zostawcie łapkę w górę i suba.
Łapka jest skórę i suba zostawcie. Ma rację Bartek, zgadzam się z nim.
Macie. I tutaj zginęliśmy.
A czy tutaj już zostały 3, 2, 1 i było pusto i tylko Bartek Sir został.
<laughs> 4.
I 4%. I się udało. I poziom ekstremalny zaliczony.
Ile jest ekstremalny, 2 nie
No i był ekstremalny 2, ale 3 razy nami wyszedł i stwierdziliśmy, że to nie ma większego sensu.
Może coś jest, może w sklepie do oferty.
Nic nie ma do kupienia.
Za 10 tysięcy jest ten złoty, złoty Barley. Tak, tak.
Oferta za 100 zł.
Mhm.
<laughs> Żartuję.
To sobie kup. Za 94 jak chcesz.
Epicka. Dobra. To by było no.
Czekaj, jeszcze chyba wielkie konto zostało. No i zobaczymy.
I mini opening na moim dodatkowym koncie,
W dodatkowym koncie, jak może tutaj coś wypadnie.
który nazywa się Wielkie Konto.
No bo jak nie ma openingu na odcinku, to nie jest nie odcinek.
No.
Dobra, a wpadło nic, nic nie wpadło.
Taki mini opening. Nic nie ma.
Znowu nic nie wpadło. I znowu nic nie wpadło. Dobra, i to właśnie takie openingi są tu takie u nas. Chwila prawdy. Jest szóstka, jest magiczna szóstka i myślicie, że coś z tego wypadnie, czy jest szansa? O tym przekonacie się zaraz od tego wielkiego nohala. Wielki nohal daje, wielki nohal daje, wielki nohal daje, jeszcze raz wielkim nosem świeci się i teraz co? Teraz uchem. I gadżet.
Gadżet.
No i dobra, wpadł gadżet, wpadło ulepszenie.
To jest moje drugie konto, jakby co. Cześć.
O, kiełek. A jeszcze mega boxik został. Dawaj nohalem. No dziś nie było nohala.
<laughs>
Ale przetoniki wpadły chociaż. No dobra.
Może jakiś skin?
Jakiś skin. Mieliśmy zbierać na tego, pamiętaj. Na karnet.
Muszę kupić. Nie wiem, to by było na tyle.
Nie ma co. Zbieramy na karnet, na wielkie konto.
O, tu jest. O, patrzcie, można tutaj ruszyć tak myszką. <laughs> Jak coś.
Jak wariat to wariat, co?
No.
To co? Kiełek się tutaj kiełkuje, się cieszy. Dobry odcinek padł, chociaż nam nie wyszedł na początku, bo nie nagraliśmy go.
No.
Więc teraz co? My idziemy coś zjeść, odpocząć i udanej niedzieli, w sensie w sumie tygodnia, bo mamy poniedziałek, to udanej szkoły, uczcie się, pracujcie i do zobaczenia.
Bye.